Cześć Agata, widzę, że udało nam się połączyć.
Tak, jak najbardziej. Witam Cię.
Dzień dobry Państwu, witam tym razem z biura Fines. Nazywam się Krzysztof Przybysz i w kolejnej naszej rozmowie z osobami ciekawymi, z naszymi agentami zaprosiłem do nas na spotkanie Agatę Zatorską, wieloletnią pośredniczkę finansową, wieloletnią franczyzobiorczynię Fines, osobę, która, jeżeli mogę tak powiedzieć, zjadła zęby na pośrednictwie, ponieważ zanim jeszcze zacząłem pracę z Fines, miałem przez wiele lat możliwość współpracować z Agatą, która również moje produkty, które kiedyś sprzedawałem, promowała. Agata, zacznę od tego, że zapoznając się troszeczkę z, z Twoimi działaniami, z tym, jak prowadzisz pośrednictwo finansowe, dowiedziałem się, że jesteś osobą numer jeden w Hrubieszowie i okolicach, że tak naprawdę jesteś osobą bardzo mocno aktywną. Oprócz tego, że klasycznie pozyskujesz klientów dla siebie, robisz różnego rodzaju eventy, zawsze aktywnie wspierasz swoich klientów i starasz się, aby było o tobie głośno i abyś była numerem jeden, czego potwierdzeniem jest i co sprawdziłem, że faktycznie wpisując jakąkolwiek frazę związaną z finansami i Hrubieszów, to ty jesteś zawsze numerem jeden, jeżeli chodzi o wizytówkę Google'a, ale również o twoją stronę na Fines, co bardzo cieszy i też pokazuje, że wieloletnia praca, to co się robi i to jak, jak się wkłada w to serce, ma bardzo duże przełożenie na, na codzienną pracę. Powiedz Agata, bo zacznijmy od tego, że no, jesteś wieloletnim pośrednikiem i chciałem Ciebie zapytać, jako pierwsze moje pytanie, jak się zaczęła Twoja przygoda z finansami? Co spowodowało, że zdecydowałaś się na, na pośrednictwo finansowe?
E, witaj Krzysztof, witajcie Państwo. Zdecydowałam się na pośrednictwo finansowe mm, zupełnie przypadkiem, podejmując pierwszą pracę w biurze kredytowym dawno temu. Co mnie się podobało? Podobało mi się kontakt z ludźmi, podobało mi się to, że mogę z nimi rozmawiać, wyłapywać ich potrzeby, mogę ambitnie dążyć do ich zaspokojenia. Y, To jest bardzo ciekawa praca i naprawdę bardzo urozmaicona. Czyli y, na każdym etapie jest masa emocji, to jest kontakt z ludźmi, co bardzo lubię osobiście i tak jest do tej pory. Ta praca się po prostu nie nudzi, oddajemy całe serce, każdego dnia mamy nowe wyzwania.
A powiedz, jeżeli pamiętasz przez szereg lat, bo ile to już lat jest? Od kiedy zaczęłaś?
Mniej więcej to jest już piętnaście lat i w dalszym ciągu nie jestem wypalona zawodowo.
Wow.
<laughs>
A powiedz, jeżeli mogę zapytać, jeżeli to już jest piętnaście lat, czyli tak naprawdę przeszłaś kryzys z dwa tysiące ósmego roku, ale też kolejne wzloty, upadki różnego rodzaju kategorii produktów.
Tak, tak.
Jakie produkty kiedyś cieszyły się powodzeniem, a i, i jak to się zmieniało na przestrzeni lat? Czy pamiętasz?
Pamiętam, Krzysztof, jak nawet z Tobą współpracowałam wiele lat temu, jak pierwszym produktem takim pozabankowym jakby pojawił się Ferratum, to było Ferratum.
Hmm?
Pamiętam w naszym miasteczku, nie takim dużym, jakie to było poruszenie, jak ci pierwsi klienci pozabankowi przychodzili, jak po prostu to jeden, jeden, jedna osoba do drugiej, do drugiej mówiła, polecała, że coś takiego w ogóle jest, że można wziąć, pamiętam, to było wtedy dwieście chyba złotych na dowód.
Tak.
To był naprawdę sztos. Wielkie poruszenie, jeden drugiemu mówił, drzwi biura się nie zamykały. I nawiązując do naszego, nasze, tematu naszej dzisiejszej rozmowy, tak samo zaczyna się dziać z eFines.
Mhm.
To jest jakby ożywienie, to jest wielki przełom, bo to Ferratum wtedy, te dwieście złotych, pamiętam jako wielki przełom w pośrednictwie finansowym.
Mhm.
I tak się dzieje teraz z, z aplikacją eFines. Jest bardzo duże zainteresowanie, dzieje się coś nowego, idzie nowe.
Czyli można powiedzieć, że gdzieś tam się zatoczył krąg od, od, od produktów krótkoterminowych, od produktów na dowód do, do, do dzisiejszej sytuacji.
Tak.
Ale jeszcze zanim przejdziemy do clou naszego spotkania, powiedz mi jeszcze tylko szybko, bo później nam to ucieknie, a będę chciał naprawdę konkretnie przejść do, do, do samego eFinesa. Jak poradziłaś sobie przez ostatnie dwa trzy lata, ponieważ rozmawiam dosyć, dosyć często z, z naszymi partnerami, z, z agentami i no, opinie są różne, różne są sytuacje, wiemy, że wielu agentów przebranżowiło się w tym okresie. Jak to było w Twoim przypadku? Jak poradziłaś sobie w okresie pandemii? Czy odczułaś spadek? Czy się nic nie zmieniło? Może wzrosła liczba klientów? Jak to było?
Krzysztofie, więc na początku był to wielki, wielki naprawdę taki, taki krach. Powiem Ci szczerze, że byłam pewna, że przez to przejdę. Ja byłam pewna, że przez to przejdę, dlatego że nie jedną burzę już przeszłam na swojej drodze kariery. Były to przeróżne rzeczy, zmiany produktów, niektóre produkty się zamykały, masa jakiejś konkurencji nieuczciwej po drodze mnie spotykała. Zawsze wiedziałam, że chcę być w tej branży po prostu, zwłaszcza że mamy tak wspaniałą firmę Fines, która prowadzi, naprawdę ja tutaj czuję wielkie skrzydło pana prezesa, infolinii, tu, tutaj Fines jest numerem jeden, jeżeli chodzi od strony agenta o współpracę. Wiedziałam, że przez to przejdę, nie wiedziałam jak. Szukałam różnych dróg, ale zawsze trzymając się Finesa.
Mhm.
Było trudno, no cóż, było trudno.
Mhm.
Był czas, gdzie naprawdę te wyniki finansowe były bardzo słabe, ale tak jak mówię, ciągle szukałam drogi i tutaj właśnie wracając znowu do eFinesa, to jest ta droga zdecydowanie.
Mhm. Super. W takim razie już przejdźmy do, do naszego tematu głównego. Drodzy Państwo, zaprosiłem dzisiaj Agatę, ponieważ Agata jest aktualnie numerem jeden, jeżeli chodzi o, o sprzedaż produktów dostępnych w aplikacji eFines. Jest naszym prekursorem, który bardzo mocno promuje aplikację wśród swoich klientów, wykorzystuje różne źródła pozyskania klientów i dzisiejsze spotkanie poświęcimy na to, aby troszeczkę przybliżyć, jak to Agata robi, jakie produkty cieszą się powodzeniem, w jaki sposób pozyskuje klientów oraz no, jak przekształciła się z, z agenta, który jest, tak jak już wspomniałem, takim topem numer jeden lokalnie na agenta, który jest topem i numer jeden ogólnopolsko, no bo nie ukrywajmy, pozyskujesz klientów z całej Polski, ale po kolei w takim razie. Tak jak zauważyłaś, od jakiegoś czasu wchodzimy w produkty zdalne, tak naprawdę trochę kroczymy i idziemy zgodnie z zasadą ewolucja, a nie rewolucja. Nie chcemy nagle przewracać świata do góry nogami, staramy się powoli wprowadzać produkty, dlatego też zaczęliśmy od tego, że kilka już, no już można powiedzieć, lat temu zaczęliśmy wprowadzać produkty zdalne, różnego rodzaju produkty, które agent rozpoczynał procesować w sofie, następnie klient sam dokańczał. Pojawił się nawet jeden bank niedawno, czyli Ikano, które również można rozpocząć z poziomu agenta, a klient już sam wniosek na końcu we własnym zaciszu własnego domu kończy. No i tak krok po kroku stworzyliśmy aplikację eFines. I powiedz, moje pierwsze pytanie, co Cię przekonało do eFinesa? Dlaczego akurat wybrałaś procesy zdalne, procesy online'owe?
Ja myślę, Krzysztof, że tutaj powinno paść najpierw pytanie, co, co było barierą, a później <laughs> jakie są plusy. Dlatego, że bardzo długo miałam opory.
Mhm.
Miałam po prostu opory. Od lat pracowałam w procesie standardowym z klientem bezpośrednim, gdzie mogę porozmawiać, gdzie mogę zapytać, jakie ma potrzeby, gdzie możemy znaleźć rozwiązanie, dobrać odpowiedni produkt. I dość długo miałam właśnie opory, ale co mnie przekonało?
Mhm.
Wprowadzając pierwsze wnioski, zauważyłam, że ci ludzie z całej Polski są tak jakby takimi klientami, którzy przychodzą do nas do biura, że, że dzwoniąc do tych ludzi, bardzo łatwo porozumiewamy się i wyłapujemy ich potrzeby, że to jest w zasadzie ta sama obsługa.
Oporem dla mnie było takim to, że, że właśnie to są ludzie nieznajomi, nie wiem, nie, nie wyłapię tych potrzeb, nie, nie, nie porozumiemy się na tyle, żeby móc dobrać odpowiedni produkt i pójdzie po prostu zapytanie jakieś takie mm, niepotrzebne. Jednakże teraz już wiem, że ta obsługa jest tak samo jak z klientem stacjonarnym, tak samo się porozumiewamy, tak samo y, dobieramy jak najlepszy produkt, y, więc jest po prostu, po prostu moje gro klientów się powiększyło o wielokrotnie. Mam już pierwsze polecenia z osób, od osób z Polski, więc no ja czuję się w tym momencie wspaniale.
Mhm.
Mam bardzo dużo klientów, gdzie czasy są trudne. Telefon jest zapełniony, ja już na dzisiaj mam jakieś pięćdziesiąt osób w kolejce, także bardzo Państwa przepraszam, jak od razu nie oddzwonię. <laughs> Także to jest zupełnie nowy poziom sprzedaży.
Właśnie też powinienem zaznaczyć, Szanowni Państwo, aby móc z Agatą się spotkać i, i, i nakręcić ten podcast, umówiliśmy się na godzinę siódmą trzydzieści, ponieważ Agata od ósmej już rozpoczyna swoje tournée po klientach, mam na myśli wirtualne tournée, czyli wsparcie w sprzedaży. Ale Agata, zacznijmy w takim razie od samego początku pozyskania klienta. Jak to wygląda w Twoim przypadku? W jaki sposób pozyskujesz klientów pod Fines? No bo rozumiem, że to nie są klienci, którzy wchodzą z ulicy, tylko Ty pozyskujesz z całej Polski.
Tak.
I jeżeli możesz zdradzić troszeczkę i w jaki sposób doprowadziłaś do sytuacji, że pięćdziesięciu klientów w środę trzeciego sierpnia czeka na kontakt z Twojej strony.
Tak. Mhm. Więc Krzysztofie, tak, pierwsze kroki były takie, że bazowałam na moich klientach, mieszkam w miasteczku, gdzie dookoła jest bardzo dużo wsi, mam bardzo dużo klientów, bazę klientów lokalnych, więc eFines, aplikację zaczęłam testować jakby na nich. Dla nich, dla klientów dojazd to jest minimum godzina, dla niektórych są, mieszkają daleko, więc pierwsze kroki postawiłam dzwoniąc do klientów, którzy są daleko i proponując im, im aplikację. Bardzo byli moi klienci zadowoleni, że nie musieli specjalnie jechać do miasta tyle kilometrów. Bardzo byli zadowoleni. Kolejnym krokiem na próbę, no własnymi słowami stworzyłam ogłoszenie, że prowadzę biuro, jestem doradcą i tego wieczoru, pamiętam, to była dwudziesta druga, pracowałam gdzieś do pierwszej albo do drugiej.
Mhm.
Tyle osób się z takiego ogłoszenia zgłosiło. W tym momencie daję tych ogłoszeń
Ale to, ale to było ogłoszenie w inter-, powiedz mi tylko, to było ogłoszenie w internecie, w lokalnej prasie?
w internecie. To było ogłoszenie w internecie z zwykłymi, prostymi słowami, że oferuję takie pożyczki, od lat na tym pracuję, tak, że pomogę dobrać odpowiedni produkt, gdyż mamy teraz możliwość sprzedaży zdalnej.
Mhm.
i że każdy klient może się poczuć jak w biurze, siedząc w domu przy herbatce.
Czyli na, na, na jakichś forach, jeżeli tak nie, nie zdradzamy oczywiście na jakich, bo to jest twój, twój, twój sekret i tego nie będziemy poruszać, natomiast rozumiem, że to są jakieś fora na różnego rodzaju social mediach i, i tam to
Dosłownie tak to brzmiało. Na, tak. Dokładnie na takich stronach internetowych, gdzie po prostu ludzie zaj-, piszą o swoich doświadczeniach z pożyczkami, o swoich potrzebach pożyczkowych. No w tym momencie tych stron jest bardzo dużo, też, y, stworzyliśmy własną grupę, w której już mamy około tysiąca osób, gdzie ludzie się wymieniają własnymi, y, jakimiś, y, doświadczeniami, jak w aplikacji się poruszać, jak, y, kto dostał, kto nie dostał pożyczkę, także, także to się rozrasta.
I nie... Wow.
Ja tak naprawdę jeszcze szukam doprecyzowania tego pomysłu, mm, bo tak jak mówię, to jest...
Ale tutaj Agata od razu proponuje e, wsparcie z naszej strony.
Mhm.
Mamy bardzo wyspecjalizowane, ale i jednocześnie sympatyczne, bo to często się nie łączy ze sobą, koleżanki w dziale marketingu, które bardzo chętnie Cię wesprą w moderowaniu, jeżeli będzie takie życzenie z Twojej strony, i chętnie też Cię wesprzemy w prowadzeniu po naszej stronie jako stronie Fines, żeby, żebyś mogła, żebyś mogła przekazać pełnią wiedzę, jaką, czy też odpowiadać na wszelkie pytania, jakie się pojawiają, a czasami mogą być takie pytania, że, że faktycznie możemy nie znać i tutaj też jak najbardziej jesteśmy do twojej, do twojej dyspozycji.
Krzysztofie, dziękuję Ci za te słowa. To akurat wiem, bo firma Fines jest niezwykle po prostu oddana agentowi i to jest największym plusem. Z wieloma pośrednikami próbowałam jakiejś tam gdzieś tam po drodze współpracy. Tak jak mówię, Fines jest numerem jeden. Ja czuję wsparcie Fines, przez co moi klienci czują <clears throat> moje wsparcie, czyli czym też chciałabym się tutaj wyróżnić, prowadząc tę aplikację, prowadząc klienta przez cały proces, tym, że ja jestem, że ja do każdego klienta staram się zadzwonić właśnie, nie tak, że tylko, że on się zarejestruje w link i nie wie, jak się poruszać i to zostawi i, i się podda. Każdego klienta chcemy doprowadzić do, do końca procesu, prawda, do końca procesu. Jeżeli <clears throat> klient naprawdę ma już duże problemy finansowe, nic nie wychodzi, też staramy się udzielić rady. Wczoraj z jedną panią rozmawiałyśmy przez godzinę, która była załamana, miała złą historię. Też no, przede wszystkim trzeba dać klientowi serce i, i, i swoją uwagę.
To w takim razie, jeżeli jesteśmy przy procesie, no bo to jest też bardzo ważne, to też często jest poruszane przez, przez, przez naszych agentów, franczyzobiorców, a mianowicie pewna obawa, że nie będą w stanie właściwie pomóc, właściwie to nie chodzi o to, że nie będą wiedzieli, ale że nie będą w stanie tak, tak dobrze pomóc klientowi, jak to jest przy spotkaniu w biurze. Jak to jest w Twoim przypadku? Jak wygląda taki proces eFines? Ja jestem klientem, zgłaszam się do Ciebie, właśnie na forum piszę, że Pani Agato, no to ja bym chciał, no ale jednak nie do końca czuję, czuję, czuję internet, nie wiem, jak sobie poradzę.
Jeżeli byś mogła dać przykład na takim, nie wiem, produkcie, który najczęściej procesujesz w, w eFines, jak taka, taka przykładowa, e, przykładowa współpraca twoja z klientem wygląda, jeżeli mogłabyś opisać?
Y, Przede wszystkim współpraca zaczyna się od y, rozmowy telefonicznej. Dążę do tego, żeby klient podał mi telefon, czy przez Messengera, żebyśmy porozmawiali, bo to jest klucz. To jest klucz.
Mhm.
Samo pisanie, czy samo jakieś wysłanie linku absolutnie niczego nie załatwi.
Mhm.
Klienci się wtedy nie rejestrują, boją się linków przede wszystkim, bo wiadomo, jak jest w internecie, jest masa oszustw, <clears throat> więc klienci bo-, boją się samego linku.
Mhm.
Do, do tej, do rozpoczęcia tego procesu naprawdę potrzebna jest najpierw rozmowa i zbadanie potrzeb klienta. Jeżeli już porozmawiamy, to bardzo ładnie współpracujemy, czyli na każdym dosłownie etapie jestem do dyspozycji klienta, więc każdy krok, każda, każda trudność, wszystko przechodzimy razem, krok po kroku.
Mhm.
Najczęstszym produktem jest SmartNay, no bo to jest hit wśród pożyczek.
Mhm. Mhm.
To jest duża kwota, długi okres kredytowania, jest to wygodne, klient nie przekredytowuje się, nie, tego budżetu domowego sobie nie nadwyręża SmartNayem, gdyż jest, no, tak jak Krzysztof wiesz, jest to świetny produkt, niedrogi, a na oświadczenie, czyli, czyli tak naprawdę klient oświadcza dochody, nie potrzebuje tutaj żadnych dokumentów.
Mhm.
SmartNay jest hitem <laughs> i od tego zawsze zaczynamy wprowadzanie wniosku.
Mhm. Jeżeli byś mogła powiedzieć, bo mamy kilka ścieżek, w jaki sposób można klienta poprowadzić. Tak jak wspomniałaś, można po prostu wysłać link, ale też można zainicjować wniosek w, w Sofie, w systemie Fines, a następnie już klient kończy u siebie na telefonie. Która, którą formę ty przyjmujesz, która do ciebie bardziej przemawia i, i częściej promujesz wśród swoich klientów?
Zdecydowanie kontakt telefoniczny i krok po kroku razem. To klient czuje wtedy moją opiekę, na każdym ma po prostu swojego opiekuna dedykowanego i no zdecydowanie krok po kroku razem.
Mhm.
Nie tylko wysłanie.
Ale czy, czy prowadzisz go tak, że klient wypełnia wniosek, czy ty wypełniasz za klienta, a on tak naprawdę musi wejść do...
Mhm. To znaczy ja nie wypełniam, staram się unikać takich sytuacji zdecydowanie, nie wypełniam wniosku.
Rozumiem.
Po prostu klient, no, o wszystko mnie pyta, czyli na przykład pyta, a jaką kwotę wybrać?
No to już totalny on.
Ja mówię, no taką, tutaj mamy przesuwaczek. Czasami e, powtarzam się dziennie sto razy, rozmawiając z klientami, ale krok po kroku. Tutaj mamy suwaczek, wybieramy kwotę, wybieramy okres, pojawią się za chwilę. Opowiadam całą aplikację, jak jest i naprawdę to zdaje egzamin.
Mhm. No tu muszę przyznać, że przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania, e, sprawdzałem i, i, i teraz, co mnie teraz tak naprawdę wszystko się poskładało w jedną całość, mianowicie e, widzimy, że coraz więcej Twoich klientów e, aplikuje o kolejne produkty, czyli jednak to, że Ty włożyłaś dużo pracy na początku, wytłumaczyłaś funkcjonowanie aplikacji, spowodowało, że już klienci o kolejne produkty aplikują już sami, dalej pozostając do Ciebie przypisani, bo inaczej bym tego nie wychwycił, natomiast to jedyne, co cieszy, to właśnie, i to było ten, ta dla mnie zagadka i Ty ją właśnie rozwiązałaś, czyli to, że jednak to wzięcie za rękę i poprowadzenie jednak powoduje, że jest wymagane, a z drugiej strony powoduje, że ten klient się w końcu przekona, nauczy i, i już dalej poprowadzi.
Tak. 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 Tak.
Powiedz mi, czy stanowi to duży problem, ponieważ no, aplikacja eFines, ona, jakby to powiedzieć ładnie, to jest hybryda, jeżeli mogę to w ten sposób powiedzieć, a mianowicie połowa procesu dzieje się na naszej platformie, na, na eFines, następnie klient zostaje przekierowany do systemu partnera. Ja też tak krótko dodam, to też było celowe działanie z naszej strony, a mianowicie widzieliśmy wiele firm, które próbowały postawić proces od początku do końca u siebie w modelu online'owym. On często się nie sprawdzał, nie był do końca, niewłaściwie działał, ponieważ firmy co chwilę wprowadzają pewne zmiany, co powodowało, że my musielibyśmy wtedy wprowadzać zmiany. U nas to jest tak, że połowa procesu dzieje się w, w aplikacji eFines, a następnie klient już jest po stronie partnera.
Mhm.
Czy to było dla Ciebie duże wyzwanie, żeby później przejść? No bo soft to jest takie narzędzie, to jest takie środowisko, które bardzo dobrze znasz, jednak naście lat funkcjonujesz. Czy potem to przejście do strony partnera jest dużym kłopotem, czy, czy, czy jednak jesteś w stanie poprowadzić dalej klienta?
Absolutnie nie jest to żaden problem. Jeżeli rozmawiamy z klientem, to wszystko przebiega naprawdę płynnie. Nie jest to problemem. Klienci, no tak jak mówiłam, wspaniale współpracują, zależy nam na tym samym, aby klient był zadowolony, więc nie jest, nie stanowi to żadnego problemu.
Powiedz mi w takim razie, no bo często, tak jak już powiedziałem, agenci nie chcą korzystać z aplikacji z różnych obaw, tutaj z różnych powodów. Często jest to, to jest obawa, że klient będzie już bezpośrednio współpracował z daną firmą, albo też właśnie, że może nie do końca będą wiedzieli, jak go poprowadzić. Jaki jest twoi, jaki jest twoim zdaniem przyczyna, że twoja konkurencja no, nie zawsze jest zdecydowana, aby, aby ten, z tego produktu korzystać?
Przede wszystkim nie chcę tutaj innych agentów nazywać konkurencją. Mamy w eFinesie tak ogromny rynek, że wystarczy nam po prostu pracy dla każdego, więc chciałam tutaj z tego miejsca zachęcić agentów, bo tak jak ja miałam ogromne opory, naprawdę jakiś czas ta aplikacja była i ja tego nie robiłam, tak po prostu polecam zacząć od swoich klientów.
Mhm.
Czyli dzwonimy: Pani Kasiu, która mieszka daleko, mamy wspaniałą aplikację, jeżeli Pani zechce się zapoznać, związać z naszym biurem, bo często Pani korzysta, tak, od lat, proszę spróbować.
Mhm.
I naprawdę i klienci są, ten pierwszy raz to jest taki dość, dość trudny, trzeba poświęcić dużo czasu, ale później, tak jak mówisz, Krzysztof, klienci wracają, wnioskują o nowe produkty, zapoznają się z aplikacją, czyli zachęcam moich kolegów z branży, aby się nie bali, aby na swoich klientach spróbowali przełamać ten, ten opór i naprawdę będą Państwo zadowoleni. Tak jak ja się bałam. Ta aplikacja była, ja tego nie tykałam, myślę, co to jest, co to jest wymyślone. Przecież ja bezpośrednio pracuję z klientem, nie wyobrażałam sobie, naprawdę. Aż zaczęłam z własnymi klientami i w tym momencie to się rozrasta na taką skalę.
Mhm. Tak powoli już yy, zmierzając ku, yy, ku końcowi, mam do Ciebie takie pytanie. Yy, rynek pożyczkowy, on ciągle się jeszcze odradza po, yy, po, po, po pandemii, po, po zmianach, jakie nastąpiły w tamtym, yy, w tamtym czasie. Yy, powiedz mi, jak Twoim zdaniem teraz będzie wyglądało pośrednictwo? I w którą stronę pójdzie? Czy jednak rozdzieli się, że osoby takie jak Ty właśnie będą się skupiały na pozyskiwaniu klientów z online, a część pozostanie w, w, w takim standardowym, stacjonarnym modelu, czy jednak nastąpi pewna, pewne połączenie tych dwóch światów? Jak Ty to widzisz? Jak Ty to czujesz?
Ja uważam, że, że wejście po prostu takiej aplikacji na rynek zdecydowanie, przy, myślę, że wszyscy agenci pójdą w tym kierunku, nawet ci, którzy jeszcze o tym nie wiedzą.
Mhm.
<laughs> Zdecydowanie powstanie właśnie połączenie dwóch rynków, lokalnego i rynku online. Taką ciekawostką jest, że są ludzie, którzy, którzy chcą nawet przyjechać do biura wiele kilometrów, żeby dostać pożyczki pozysk- pozyskani z Polski, gdzieś tam z tej aplikacji.
Mhm. Mhm.
Więc naprawdę uważam, że wszystko pójdzie w stronę sprzedaży internetowej. Ludzie się jeszcze, klienci oswajają, tak jak mówię, boją się linków. To wszystko małymi krokami naprawdę zmierza ku sprzedaży internetowej, gdzie zaznaczam, że sprzedaż lokalna, taka bezpośrednia, to jest podstawa, bo każdy, tak jak mówię, klienci z Polski chcą przyjeżdżać do biura, chcą przyjeżdżać tyle kilometrów, żeby dostać pożyczkę.
Mhm.
Często takie rzeczy się zdarzają, więc tak jak naprawdę trzeba iść w obydwu kierunkach.
Mhm.
Trzymać to, co wypracowaliśmy przez tyle lat, czyli sprzedaż w biurze i drugim kanałem sprzedaż internetowa.
Mhm.
I tylko takie połączenie ma sens. Nie wykluczajcie, proszę Państwa, sprzedaży przez aplikację, bo to jest, to jest ta droga.
Agata, bardzo serdecznie Ci dziękuję za, za dzisiejsze spotkanie. Wiem, że już jest, jesteśmy po czasie, na który się umówiliśmy i Twoi klienci już pewnie zajeżdżają Twoją baterię w telefonie, dlatego bardzo serdecznie Ci dziś dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Tak. Tak.
Obiecuję, że na pewno nakręcimy kolejny podcast, kiedy będziemy dokładać kolejne produkty, ponieważ bardzo chętnie z Tobą na ten temat porozmawiam. Szanowni Państwo, moim gościem była dzisiaj Agata Zatorska z Hrubieszowa. Agato, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Proszę pamiętać, życie to zmiana, tak zarówno klienci, jak i agenci. Zmieniajmy się na lepsze. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Miłego dnia.